A więc jestem kotem.
Kurwa, nie.
I to jest, tak w ogóle to jest z dedykacją dla Denisa. A więc jestem kotem. I sobie idę, i sobie idę, idę, idę.
Jak się myjesz, możesz pokazać.
Aha, jak się myję? No to się zatrzymuję i chcę się myć. To se liżę łapę i się tak obcieram.
A jak dupę myjesz?
Się obcieram. A dupę myję inaczej, ale nie pokażę, bo ja nie chcę tu siadać przed chwilą dupę. No i jestem kotem i sobie idę i widzę kamyk okrągły, no to go sobie trykam łapą, on się kręci. No to szaleję, bo się kręci. No to napierdalam go łapami, on się tam tak się kręci, kręci, no i ja jestem kotem i go za mocno pierdolnąłem, wjebał mi się pod lodówkę. Oż, ja pierdolę, gdzie jest mój kamień? Gdzie mój kamień? Nie ma! No to chuj, idę dalej. Jestem kotem, idę sobie, patrzę, kanapa. Mam pazury, no to sobie napierdalam tą kanapę pazurami. Dreją całą, kur... No i dobra, położyłem się na niej, leżę pół dnia bykiem, o tak o i leżę. Potem się budzę, idę, idę, skakuję sobie tam gdzieś i coś wpierdalam.
Może coś pierdoli.
Co nie leży, to ja wpierdolę wszystko. Mięso, chleb, no oprócz słodkiego, bo słodkiego to ja nie lubię. Wpierdolę wszystko. No i potem z powrotem idę na kanapę i drugie pół dnia leżę, jeszcze w międzyczasie się zesram albo naszczę. No ale na naszczanym ani nasranym spał nie będę. No to idę sobie dalej. Patrzę, jestem kotem, no to kładę, tak najpierw się drę, a potem się kładę i drugie pół dnia śpię. I tyle kot robi w dniu.
Łukasz Chudy, pozdrawiam serdecznie.
Kocham mamę.